Quédate junto a mí, paso a paso en el camino, voy a hacerte feliz. Que el miedo esté prohibido.
Roxy i ja jesteśmy tą samą osobą. Przepraszam cię.
Co mówiłaś?
Nie słyszałeś tego, co ci powiedziałam?
Nie. Proszę, możesz mi dać numer do Roxy?
Nie mam numeru do Roxy, ale muszę z tobą porozmawiać.
Nie mam o czym z tobą rozmawiać i mówię ci to w bardzo delikatny sposób.
Leon, Roxy i ja jesteśmy...
Kim? Kim jesteście? Przyjaciółkami? Nie jesteście. Gdybyście były, nie zmyśliłabyś jej tego wszystkiego.
Mogę coś powiedzieć? Muszę ci wyznać całą prawdę, Leon.
Jaką prawdę? Ja już ją znam. Prawda jest taka, że starasz się poruszyć niebo i ziemię, by nas rozdzielić. I czego się spodziewałaś? Gratulacji?
Muszę z tobą porozmawiać. Muszę wyznać ci prawdę.
Powiedzieliśmy wszystko, co mieliśmy sobie do powiedzenia.
Nie, ty mi powiedziałeś. Ja nawet jeszcze nie zaczęłam.
Cześć.
Cześć. Co u ciebie?
Dobrze, a u ciebie?
Słabo.
Właśnie widziałam Violettę. Co jest?
Wszystko idzie coraz gorzej.
E, wiesz, tak bywa. Może coś razem zagramy, no wiesz, tak na poprawę humoru.
Jeśli chcesz,
Chcę. Pożyczysz kostkę?
muszę poszukać. Hm.
Co?
To moje zdjęcie z Violettą. To tam ją pierwszy raz pocałowałem. Nawet nie wiem, po co je trzymam.
Gdzie jest granica, dokąd nas może doprowadzić miłość? Miłość powinna nas zamieniać w lepszych ludzi. Powinna pomóc nam się rozwijać, ale czasami jest tak bolesna, tak bardzo bolesna, że zaczynamy robić wszystko źle. Tylko po to, żeby nie cierpieć. Mogłabym już na zawsze być Roxy, gdybym dzięki temu mogła się zatopić w twoich ramionach. Leon, tak strasznie za tobą tęsknię. Tak bardzo cię kocham.
Roxy, nie mogę się pogodzić z tym, że pożegnałaś się ze mną i nie dałaś mi szansy pokazać ci, kim naprawdę jestem. Być może jesteś zaskoczona, że ciągle o tym mówię, ale zawsze, gdy byliśmy blisko siebie i mogłem patrzeć ci w oczy, czułem, że łączy nas coś szczególnego. Trudno to wyjaśnić, ale tak właśnie jest.
Jak możesz mnie nie widzieć? Jak możesz nie widzieć w Roxy tej miłości? Naszej miłości, tej samej, którą do mnie czujesz. Gdybyś tylko mógł ją dostrzec. Noszę cię w sercu. Jestem twoją miłością, Violetta.
Piszę do ciebie i szukam cię, bo nie mam wątpliwości. Gdy patrzę w twoje oczy, widzę miłość. Mam nadzieję, że niebawem znowu cię zobaczę, Leon.
Straciłam go na zawsze. Ale zasłużyłam sobie na to moimi kłamstwami.